Witajcie w kolejnym odcinku naszego vloga. Dzisiaj mamy dla Was materiał z piątego i szóstego dnia naszego obozu. Zaczynamy od szóstego, a na koniec mamy dla Was urywki z wczorajszej regeneracji. Lecimy teraz na trening.
Czym jedziemy?
Nowym autobusem kolejnym.
Ty jesteś naszym ekspertem od piłki. Ostatnio twoje przewidywania się sprawdziły.
No. Tak?
Sam o tym mówiłeś.
Tak?
Pamiętasz? Mówiłeś o Arabach. To chciałem cię zapytać, jak oceniasz wybór selekcjonera.
Nie wiem, szczerze. Trzeba będzie zapytać piłkarzy, jak będą zadowoleni, to to znaczy, że dobry wybór.
Chyba dawno takiego C V nie było w polskiej piłce, żeby...
No, myślę, że tak. Ale od kogo się uczyć? Od najlepszych, prawda?
Prawda?
Doświadczonych, więc, więc oby to przy, przyniosło nam sukces i, i żebym jeszcze zadebiutował.
Prawda, dlatego tu jesteś.
<laughs> Może się pozna na dobrym piłkarzu.
Dobra, Miki, wczoraj poodpoczywałeś, to dzisiaj musisz pozapieprzać.
To jest ja? No oczywiście, że tak, dzisiaj jest dzień na pracę. Wczoraj była regeneracja, dzisiaj popracujemy trochę więcej.
Obserwujemy cię dzisiaj.
Dobrze, cieszę się bardzo.
Dobra? Jedziemy.
Mamy most tyłem, ale dokładamy już nogę. Pełna stopa na podłożu, trzymam, mocno w górę wypycham. Tutaj stoimy, tak jak było w klęku styczką, to tu stoimy i utrzymuję biodro wysoko.
Klasa. Klasa.
Specjalnie pod ciebie tutaj. Mamy przysiad, palce dajemy na spadek i trzymamy.
Biodra trzymaj wysoko, skalet.
Wypychamy do przodu czy trzymamy?
Trzymamy.
Ja jeszcze k***a skończę przygodę i idę w stand-up.
Uwaga!
Albo będę te roasty prowadził.
Tak jest. I powoli wracamy.
Dawaj, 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 dawaj. Zobacz, przyjął. On ciebie zlokalizował i wybrał odpowiednią opcję dla siebie, dobrą. W czasie, kiedy nie widzi ciebie, zmień jego. Zaskocz go czymś. Tak, kiedy przyjmuje, wyprowadź go z równowagi. Ruchem, powrotem.
Czyste zagranie! Brawo! Raz! Brawo! O to chodzi! Chcemy bramek! Chcemy bramek!
Cześć Osi, miło Cię spotkać.
Siema, siema wszystkim, witam wszystkich kibiców.
Widziałem ostatnio takie miłe komentarze u Ciebie pod postami od kibiców Podbeskidzia. Powiedz mi, jak Ty wspominasz ten czas w Bielsku?
Bardzo dobrze, chociaż drugi rok ze względu na kontuzję troszkę gorzej i przez spadek, ale jakby same miłe wspomnienia. Rodzina ma także bardzo fajne wspomnienia i myślę, że jeszcze wrócimy w te rejony.
No to czekamy, czekamy, żebyście wrócili kiedyś do nas, nawet jak nie grać, to chociaż zamieszkać, bo pewnie z tego, co kiedyś gadaliśmy, to wam odpowiadało miasto.
No właśnie, powiem Ci, że są plany, że zaczęliśmy z żoną się zastanawiać, że, że może będzie taka opcja, żeby zamieszkać w Bielsku, ale mówię jeszcze, mam nadzieję, że trochę czasu pogram, to zobaczymy, co się wydarzy.
A jak teraz w Bułgarii, jakbyś miał tak opowiedzieć w dwóch zdaniach? Jak ci się podoba, jak tam wygląda liga, jak sobie radzicie?
No radzimy sobie na razie średnio, bo też walczymy o utrzymanie, ale że tak powiem, no są nadzieje na, na lepsze, gdzieś tam staramy się, teraz ciężko pracujemy i, i zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko się uda i, i utrzymamy się w lidze i, i mówię, i, i zostanę tam jeszcze na, na trochę czasu.
Dobra, to trzymam kciuki, bo teraz możesz pomóc w utrzymaniu. Ostatnio nie było tak łatwo, bo nie mogłeś grać, więc
No właśnie, teraz też trochę będzie zależeć ode mnie, więc mam nadzieję, że, że będzie dobrze i, i mówię, no. Wam życzę awansu, nam utrzymania i żeby tak się skończyło.
tego sobie życzymy i wam.
Dzięki.
Pozdro.
Musisz zejść do środka. Zejdź do środka i wtedy gramy drugą stronę. Dobra? Jak idzie sam, ma szansę wygrać, to jest okej. Ale jak widzisz, że ma zawodnika tutaj, jest trudno. Dawaj!
Wiktor, to twój moment albo nie twój?
No gdzie? Tu jest, patrz, mistrz jednej pozycji, nie?
Wiktor jeden zero. Tam. dwa.
pięć zero.
Nie, jest trzy. trzy zero Kaczor. Nie no, bramkarze top. Aż bramkę przesunął. Jak oceniasz Igo?
No nie, nie da się. Kur... No nie da się, no kopię, strzelam. Albo jestem taki słaby.
I'd like to know more about Turkey. Uh, could you tell me which part of Turkey is the most beautiful? Maybe Cappadocia?
Yeah, it can be Cappadocia. They have, uh, I don't know what they call it in Turkish. They, we call it uh, peri bacaları. And you can also do balloon, you know what is big, big, big balloon.
Yes.
But for me, I can say my place in my city, Izmir. We call it Aegean uh, re- religion, and this part of Turkey, I think they are very sea coast, and I think sea coast, and we have very very good city. Izmir, one of the best city for me in Turkey. After you can go a lot of good uh, places for swim or holiday, Bodrum, I don't know, Marmaris, uh, Izmir, I have to say Izmir in, Ch in Çeşme, but also in, the, in this part of Turkey is very nice.
Był u Barbera widać.
Ale już dawno, trzy dni.
Dobrze, bardzo dobrze, piękne.
Masz to?
Mamy to?
Mamy to?
Dobra, dobra.
Tak, szybsza praca, szybsza praca. Tak, tak. Tak.
Paweł, kurwa!
Jeden!
Nie odkręcą już do końca obozu.
Dwa, jeden, środek, brawo! Dwa, jeden, środek, brawo!
Zielone! Green! Miki, Mati, Artur, Biero, Noigi, Jepe, Titas, Emre, Goku i Michał Janota.
Nie, nie, nie.
Miki, żebyś tylko buzi do wody nie wsadzał, żeby się ryby nie przestraszyły, tak?
Robert, jak ważna po ciężkich treningach jest regeneracja?
To bardzo ważna kwestia, dlatego sztab medyczny też korzysta z uroku.
A powiedz, jaka forma regeneracji jest najlepsza, oprócz powiedzmy tej u was w pokoju masażu? Masażu.
Eee, sauna, zimna woda. To myślę takie kwestie, które, które warto też dołożyć do, do odnowy.
A jakieś jacuzzi, takie rzeczy?
Eee, jacuzzi jak najbardziej też. Sauna, no przynajmniej z beczką, z zimną wodą, tak? Masaż. To z tego korzystają nasi zawodnicy i to polecamy.
Super, dzięki. A teraz zapraszam do wody.
No bardzo ważne, mi się wydaje, zwłaszcza w takim okresie jak yy, okresie przygotowawczym i na to trzeba zwracać dużą uwagę.
Sauna, zimna woda.
No, zimna, zimna woda i takie wejście do morza to jest idealne yy, po jakimś ciężkim okresie i jeśli jest możliwość, to jak najczęściej korzystać. Nie tylko, tak jak mówisz, sauna, ja raczej sauny nie, nie preferuję, bo to mi się wydaje w tym okresie bardziej możecie trochę osłabić. A wiadomo, jedzenie i inne rzeczy składają się na to, żeby regenerować się szybciej.
Super.
Można?
Which one is stronger?
Patrz, patrz, patrz.
No.
Ej,
Wczorajsze nie wyszło. Naprawdę, naprawdę. Wysoka klasa.
Duża kara.